Cześć, z tej strony Miłosz, witam Cię na kanale Perfumolog, czyli miejscu, gdzie rozmawiamy o perfumach. Zastanawialiście się kiedyś, ile trzeba wydać pieniędzy na to, aby stworzyć idealną kolekcję perfum? Oczywiście jest to kwestia dość mocno subiektywna i każdy odpowie inaczej. Ale ja dzisiaj chciałbym Wam udowodnić, że aby posiadać unikalne perfumy, perfumy na każdą okazję, wcale nie musimy wydawać dużej ilości gotówki i przykładowo wydając niewiele ponad 400 zł możemy się cieszyć świetnymi jakościowo perfumami na każdą okazję, na każdą porę roku. Na moim kanale dość często omawiałem perfumy budżetowe, tanie. Takich filmów możecie znaleźć na kanale Perfumolog całkiem sporo. Co rozumiem pod pojęciem perfumy tanie? Chyba możemy się zgodzić, że cena, która oscyluje w granicach 100 zł, jest całkiem akceptowalna, jeżeli mówimy o perfumach i chyba możemy nazwać takie pachnidła tanimi. Takich zapachów w świecie perfum jest całkiem sporo i czasami możemy się natknąć na prawdziwe perełki, które nie zrujnują naszego budżetu, a pachną wręcz genialnie. Ale mimo to, pomimo tego, że takich perfum jest całkiem dużo, to moim zdaniem jest kilka zapachów, a konkretniej cztery, które w moim mniemaniu po prostu biją konkurencję i wyróżniają się na tle świetnych perfum, takich, które prezentują genialny wręcz stosunek jakości do ceny. I właśnie chciałbym Wam dzisiaj pokazać te perfumy. Moim zdaniem, posiadając cztery flakony, o których za chwilę Wam opowiem, można posiadać unikatową, genialną wręcz kolekcję, jakościowo genialną, za niewielkie pieniądze. Bezapelacyjnie mogę więc powiedzieć, że perfumy, o których Wam za chwilę opowiem, to moje ulubione perfumy tanie, perfumy budżetowe i nie zmieniam zdania od kilku lat, od wielu lat. Są to perfumy, bez których nie wyobrażam sobie swojej kolekcji. I wiecie, niemal zawsze bywa tak, że jeżeli decydujemy się na zakup perfum, powiedzmy w cenie 100 zł, to akceptujemy to, że one mogą być gorsze jakościowo, mogą być nieco bardziej syntetyczne niż perfumy znacznie droższe. Po prostu w myśl za jakość się płaci, nie oczekujemy od takich perfum zbyt wiele. Tymczasem perfumy, które Wam za chwilę pokażę, nie tylko nie odbiegają jakościowo od perfum znacznie droższych, ale powiedziałbym nawet, że jeżeli zestawilibyśmy je przykładowo z typowymi perfumami, które stoją na popularnych półkach popularnych drogerii, to wydaje mi się, że one biją zarówno oryginalnością kompozycji, ale także jakością 90% perfum, które możecie spotkać na tychże półkach. Pomimo niewygórowanej ceny, nie tylko uważam, że perfumy te są świetne jakościowo, ale dodatkowo nie są to zapachy wtórne, nie jest to coś oklepanego, nie są to przykładowo banalne cytrusy, jakich wiele, czy chociażby coś plastikowego typu Invictus, czy coś popularnego pokroju Savage'a. Wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że posiadając takie perfumy, dość niewielką kolekcję, ale złożoną z ciekawych perfum, nieoklepanych, dodatkowo świetnych jakościowo, możemy uznać, że posiadając 400-450 zł możemy mieć kolekcję idealną. Dlaczego? Dlatego, że pokażę Wam idealne perfumy na lato, na okres wiosenno-letni, ale także perfumy uniwersalne z przeznaczeniem na jesień, a także zimę, a także perfumy na szczególne okazje. Wszystko to w cenie niewiele powyżej 400 zł. I naprawdę uważam, że posiadając skromny budżet na perfumy można stworzyć idealną kolekcję, co za chwilę postaram się Wam udowodnić. Oczywiście jest to subiektywna opinia. Podkreślam, moim zdaniem są to najlepsze perfumy w granicach 100 zł, ale oczywiście Wy możecie mieć swoje typy. Dlatego też ja twierdzę, że gdybym ja miał zaczynać od zera i przykładowo miałbym kupić 4 zapachy tylko, które towarzyszyłyby mi przez dłuższy czas, to byłyby właśnie te flakony. Ale zanim pokażę Wam moim zdaniem najlepsze tanie perfumy, to jak zwykle chciałbym Was zachęcić do tego, abyście odwiedzili sklep zapachnisci.com.pl, czyli drogerię internetową, w której znajdziecie duży wybór kosmetyków, nie tylko perfum. Dodatkowo przypominam, że możecie tam kupić niepełne flakony perfum, ale także odlewki, dekanty już od 3 ml. Dodatkowo możecie skorzystać z kodu rabatowego o treści Perfumolog, który pozwoli Wam kupić wszystkie dekanty, ale także niepełne flakony perfum o 10% taniej. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. Zaczynamy od świeżaka. Za 75 ml płynu musimy zapłacić 125 zł. I aby Wam uświadomić, jak świetne są to perfumy, tylko powiem o tym, że posiadam w kolekcji naprawdę dość drogie perfumy typowo letnie. Tymczasem te perfumy, które nie kosztują przecież zbyt wiele, uznaję za najlepsze perfumy typowo letnie ever. Issey Miyake L'Eau d'Issey Pour Homme. Dlaczego tak wysoko je cenię? Z kilku powodów. Przede wszystkim jest to pachnidło niesłychanie oryginalne. Nie znajdziecie na rynku nic podobnego. Perfumy te mają swoje DNA bardzo charakterystyczne. Po drugie, perfumy te nie pachną sztucznie pomimo niskiej ceny. Powiedziałbym nawet, że są dość naturalne. Jeżeli więc szukacie czegoś niebanalnego na lato, to jak najbardziej polecam chociażby testy. Przede wszystkim są to cytrusy, ale bardzo charakterystyczne cytrusy za sprawą yuzu. Są to cytrusy dość szorstkie, powiedziałbym wręcz przeszywające, takie, które nie przypominają banalnych cytrusowych świeżaków. Mamy tutaj również akcent wodny.
i coś, co przypomina nuty kwiatowe, ale jest to nuta kwiatowa, która również kojarzy się z czymś wodnym. I mówię tutaj oczywiście o nutach lilii wodnych. Wszystko to pachnie naprawdę razem genialnie, przede wszystkim nietuzinkowo, ale ten zapach ogólnie powiedziałbym, że jest złożony. Nie jest to jeden z tych zapachów, który pachnie płasko, wręcz przeciwnie. Są to perfumy, które powstały wtedy, kiedy powstawały najlepsze perfumy, kiedy mieliśmy do czynienia ze złotą erą w perfumiarstwie. Dlatego też uważam, że pachnidło to prezentuje się na tle dzisiejszych świeżaków wręcz fantastycznie. I być może nie jest to demon trwałości, a także projekcji, ale też jak na letniaka nie uważam, aby parametry były złe. Ja te perfumy spokojnie wyczuwam od siebie powiedzmy 6-8 godzin i przez większość tego czasu wydaje mi się, że one projektują. Tak więc jeżeli chodzi o te perfumy, to jeden z tych zapachów, gdzie nadmierna aplikacja pomaga. Myślę, że w tej cenie jest to perełka, perfumy, które co prawda powstały już dość dawno temu, ale dla mnie jest to nieśmiertelna klasyka. Tak więc mamy za sobą budżetowego świeżaka, a teraz czas na perfumy, które towarzyszyłyby nam podczas jesieni, a także zimy. Perfumy, które w naszej perfumowej społeczności mają status wręcz gwiazdy. I mam tutaj na myśli Lalique Encre Noire, ale tutaj w wersji Al Extreme. Czyli piękne perfumy zamknięte w pięknym flakonie, w ogóle polecam je na prezent, przykładowo dla taty. Są to świetne perfumy, które cieszą oko, chociażby flakonem. Jest to zapach, który z całą pewnością jest niebanalny. Układając tę listę, zależało mi na tym, aby właśnie perfumy nie kojarzyły się z popularnym mainstreamem. Oczywiście Lalique Encre Noire to zapach, gdzie dominuje cyprys. W wersji Al Extreme ten cyprys jest podany trochę w dymny sposób. Co prawda mogłoby się wydawać, patrząc na skład, że będzie to coś o dość ciężkim wydźwięku, to znaczy ciężkim w odbiorze, tymczasem tak nie jest. Perfumy te moim zdaniem spisują się naprawdę dobrze. One co prawda nie projektują zbyt mocno, trwałość powiedziałbym, że jest zadowalająca jak za taką cenę. Chodzi mi o to, że na mojej skórze one utrzymują się dość długo, ale niestety projekcja jest dość cicha. Są to jedne z tych perfum, które moglibyśmy uznać za dyskretne. Ale z całą pewnością mogę powiedzieć, że kompozycja rekompensuje mi przeciętną projekcję. Perfumy te moim zdaniem śmiało mogłyby stać na niszowych półkach Są to perfumy tak bardzo inne od tego, czym raczy nas mainstream. Nie jest to słodziak, nie jest to coś oklepanego, mdłego, wręcz przeciwnie, cyprys, perfumy zielone, ale w typowo drzewny sposób, wraz z dość dużą ilością wetywerii, czyli typowo męskie składniki, które świetnie komponują się w szczególności jesienią, a także zimą. Podoba mi się tutaj ten lekki, dymny akcent, ale także żywiczny za sprawą benzoesu, który nadaje ciepła tejże kompozycji i moim zdaniem perfumy te są nawet lepsze od protoplasty, czyli od klasycznego Encre Noire. Przepiękne perfumy, moim zdaniem w tej cenie jedne z najlepszych, jakie możemy dostać. A teraz flakon na szczególne okazje, perfumy, którymi z całą pewnością zwrócicie na siebie uwagę, tym, że jest to po raz kolejny oryginalna kompozycja i wydaje mi się, że jeżeli ktoś nie siedzi w perfumach, to nigdy nie czuł niczego podobnego. Mam tutaj na myśli Bentley for Men, ale w wersji EDT, czyli mowa o wodzie toaletowej. Kiedy testowałem je za pierwszym razem, nie mogłem wyjść z podziwu, jak można stworzyć w tej cenie tak genialne jakościowo pachnidło, tak przede wszystkim oryginalne, dodatkowo zamknięte w przepięknym flakonie z metalowym wierzchem. Perfumy te na obecną chwilę kosztują 113 zł, tak więc jak za tak świetną jakość, za tak oryginalną kompozycję, dla mnie są to top 4 perfumy, jeżeli chodzi o stosunek jakości do ceny. W ogóle marka Bentley, jeżeli chodzi o ten aspekt, jest wręcz świetna. Ja akurat z wszystkich perfum marki Bentley najbardziej cenię właśnie wodę toaletową. Przede wszystkim jest to rum. Rum w towarzystwie cynamonu, ale także skóry, bardzo delikatnej skóry. I wiecie co, to właśnie ten rum sprawia, że perfumy te są dość ciepłe, ale bardzo nietypowe, bo sami przyznacie, że nie jest to nuta dość często stosowana w perfumach, jeżeli mówimy o popularnych pachnidłach, które stoją na półkach drogerii. Niesłychanie ciekawa kompozycja i z całą pewnością nie jest to coś oklepanego. W tej cenie uważam, że naprawdę warto. Jeżeli chodzi o parametry, to ja nie mam totalnie żadnych zastrzeżeń. Co jakiś czas pojawiają się opinie, że perfumy te przeszły reformulację. Ja tego totalnie nie potwierdzam. Co prawda mam stary flakon, ale testowałem również nowe wersje i zarówno stara, jak i nowa na mojej skórze spokojnie utrzymują się od 8 do 10 godzin i przez większość tego czasu dość mocno projektują. Dlatego też uważam, że perfumy te nie mają słabych stron.
A teraz czas na moim zdaniem najlepsze perfumy uniwersalne w kategorii budżetowe. Perfumy, które sprawdzą się Wam na każdą okazję, na każdą porę roku, być może z wyjątkiem upalnego lata. Issey Miyake L'Eau d'Issey Pour Homme, ale tym razem w wersji Intense. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego po raz kolejny Issey Miyake, to już odpowiadam. Po pierwsze, uwielbiam tę markę za oryginalność, co już mówiłem wcześniej. Po drugie, uważam, że jeżeli mówimy o stosunku jakości do ceny, to jest to wręcz ekstraklasa. I co prawda niektórzy narzekają, że perfumy Issey Miyake nie grzeszą trwałością, a także projekcją, natomiast te, które zaprezentowałem Wam dzisiaj, moim zdaniem nie mają tego problemu. W szczególności właśnie wersja Intense. Co prawda znajdziemy tutaj echo klasycznego L'Eau d'Issey Pour Homme, czyli to bardzo charakterystyczne połączenie rześkich, szorstkich cytrusów w połączeniu właśnie z nutami wodno-kwiatowymi, ale tutaj ten efekt jest tylko tłem. W wersji Intense skupiono się na korzennym charakterze perfum. Dodatkowo mamy tutaj lekko dymno-papirusowy charakter i wydaje mi się, że to właśnie papirus jest nutą, która tutaj dominuje. Gałka muszkatołowa, ale także papirus z bardzo delikatnym, dymnym charakterem, to znaczy to nie są perfumy kadzidlane, nie bójcie się, ale jest tutaj właśnie coś, co można byłoby porównać do lekko dymnego, kadzidlanego charakteru. Fajnie to nadaje głębi, ale z całą pewnością można również uznać, że perfumy te pomimo korzennego charakteru są dość świeże. Jest to zapach, który kojarzy się z typowo męskimi perfumami, ale nie banalnymi. Nie jest to zapach w stylu żel pod prysznic. Moim zdaniem tak pachną świetne męskie perfumy, typowo męskie perfumy z charakterem, perfumy przede wszystkim niebanalne, bo papirus nie jest nutą, która powszechnie występuje w pachnidłach typowo męskich. Tutaj ta nuta, można powiedzieć, że jest jedną z dominujących. I pomimo tego, że dla kogoś początkującego skład tych perfum może się wydawać wręcz wymagający, to naprawdę nie bójcie się. Jest to przyjemne, przystępne pachnidło typowo męskie. Dość ciężko opisać te perfumy, bo naprawdę nie ma nic podobnego i dlatego też perfumy te cenię tak bardzo. I wersja Intense jest świetnym przykładem na to, że można stworzyć perfumy, które są typowo męskim pachnidłem, które może być traktowane jako pachnidło uniwersalne, ale te perfumy mają pazur, mają to coś, co odróżnia je od całej masy nijakich perfum. Jeżeli jeszcze ich nie znacie, dajcie im szansę, moim zdaniem naprawdę warto.
I to byłoby na tyle. Wszystkie te perfumy razem kosztują około 430 zł. Moim zdaniem w tej cenie można stworzyć idealną wręcz kolekcję, czego dowodem są właśnie te perfumy. Jak sami widzicie, nie ma potrzeby posiadania 100 flakonów i wydawania tysięcy złotych na perfumy. Można pachnieć budżetowo, ale pięknie. Dlatego też ja uważam, że gdybym ja zaczynał od zera, to byłyby to pierwsze flakony, jakie bym zakupił. Zostawcie proszę łapkę w górę dla lepszego zasięgu filmu. Napiszcie proszę w komentarzach, co myślicie o mojej budżetowej kolekcji, ale również mam dla Was małe wyzwanie. Biorąc pod uwagę kwotę, jaką trzeba zapłacić za te perfumy, o których dzisiaj opowiadałem, stwórzcie Waszą idealną kolekcję, taki mały challenge. Dajcie proszę znać, co myślicie o tej kolekcji i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia, cześć!